W niedzielę przed 17 dyżurny policji otrzymał informację o znalezieniu ciała mężczyzny. Na miejsce wysłano grupę dochodzeniowo-śledczą. Z udziałem prokuratora przeprowadzono oględziny, zabezpieczono ślady pozostawione na miejscu zbrodni. Od momentu powiadomienia funkcjonariusze próbowali odtworzyć przebieg zdarzenia oraz ustalić i zatrzymać sprawców. Tragedia rozegrała się w jednym z mieszkań przy ulicy Gimnazjalnej, najprawdopodobniej w nocy z soboty na niedzielę. Z dotychczasowych ustaleń śledczych wynika, że podczas libacji alkoholowej pomiędzy uczestnikami doszło do awantury zakończonej pobiciem lokatora mieszkania. Mężczyzna w wyniku doznanych obrażeń zmarł. W poniedziałkowe popołudnie policjanci zatrzymali do wyjaśnienia cztery osoby mogące mieć związek ze zdarzeniem. Dalsza praca funkcjonariuszy pozwoliła na przedstawienie przez prokuratora zarzutu zabójstwa 18-letniemu mężczyźnie. Drugi, 40-latek, usłyszał zarzut nieudzielenia pomocy poszkodowanemu. Za to przestępstwo grozi do 3 lat pozbawienia wolności. Dzisiaj podejrzany o zabójstwo zostanie doprowadzony do sądu z wnioskiem o tymczasowe aresztowanie. Wobec 40-letniego mężczyzny prokurator zastosował policyjny dozór.